Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale ponownie. Cieszę się, że tu jesteście i dzisiaj mam dla Was bardzo fajną recenzję, ponieważ wiem, że długo na nią czekałyście i będzie to recenzja nowej, całkowicie nowej marki w Polsce i mówię tutaj o marce Hada Labo. Jak wiecie, ja jestem olbrzymią fanką pielęgnacji azjatyckiej, pielęgnacji wieloetapowej lub też tak zwanego layeringu. I naprawdę, kiedy usłyszałam, że Hada Labo wchodzi oficjalnie do Polski, no to prawie podskoczyłam do góry z radości, bo naprawdę uwielbiam te kosmetyki, stosuję je już od kilku lat. Głównie oczywiście stosowałam najsłynniejszy japoński lotion, czyli ten, który jest numer 1 w Japonii i który sprzedaje się co 2 sekundy jedna butelka. I kiedy dowiedziałam się, że marka Hada Labo będzie u nas zwyczajnie dostępna i to w takiej drogerii jak Rossmann, naprawdę bardzo, bardzo się ucieszyłam. Byłam w związku z tym na naprawdę świetnym evencie tutaj w Warszawie. I 30 marca odbył się olbrzymi event, gdzie zostali zaproszeni przedstawiciele marki Hada Labo tutaj do Polski. Mogliśmy ich osobiście poznać, mogliśmy z nimi nawet porozmawiać, zrobić sobie z nimi zdjęcia. I ten niesamowity event był w restauracji Izumi Sushi, także była to piękna też oprawa, były przepiękne, udekorowane drzewa, było dużo różowych drinków, więc naprawdę był to bardzo przyjemny event i mogłam dzięki temu markę Hada Labo poznać bardzo blisko. I teraz w ogóle jak to się stało, że Hada Labo jest w Polsce? Nie wiem, czy wiecie, że marka Dax Cosmetics od 3 lat należy do Rohto, które jest właśnie jakby twórcą, producentem Hada Labo. I dlatego mamy tak niezwykłą okazję i możemy te kosmetyki zwyczajnie tutaj u nas kupić, ponieważ jesteśmy chyba jedynym krajem europejskim, w którym te kosmetyki są sprzedawane, poza Stanami Zjednoczonymi. I ja na tym evencie poczułam się naprawdę niesamowicie wyróżniona, że akurat Polska została pierwszym krajem w Europie, który te kosmetyki ma w swojej ofercie w drogeriach. Marka Hada Labo istnieje od 2004 roku i przez 12 lat swojego istnienia stała się jedną z najchętniej kupowanych w Japonii marek kosmetycznych. I dlaczego są one tak olbrzymim sukcesem? Myślę, że przede wszystkim dlatego, że są to kosmetyki całkowicie przyjazne skórze, całkowicie nieperfumowane, o bardzo lekkich, łatwo wchłaniających się konsystencjach. Hado po japońsku oznacza skórę, a labo po prostu oznacza laboratorium, dlatego możecie jakby zrozumieć, że te kosmetyki są stworzone w jak największej synergii z naszą skórą, żeby działały dla niej jak najlepiej. I jaki jest główny składnik tych kosmetyków? No jak się bardzo łatwo jest domyślić, będzie to taki podstawowy składnik nawilżający, kwas hialuronowy. I ilość tego kwasu wraz z wiekiem w naszej skórze maleje, dlatego warto go uzupełniać. I kosmetyki Hada Labo zawierają aż 3 rodzaje kwasu hialuronowego. Jak pierwszy raz kupowałam właśnie mój ulubiony lotion japoński, który już pokazywałam Wam wielokrotnie, tutaj pokazuję Wam jego japońską wersję z Hello Kitty.
To dowiedziałam się, że w takim lotionie są aż 3 rodzaje kwasu i dzięki temu skóra jest nimi wypełniana właśnie tak jak Wam ostatnio opowiadałam, tak jak cegiełki, po prostu najpierw przedostają się te najmniejsze cząstki w głąb skóry, później te większe uzupełniają jeszcze jakieś pozostałe ubytki, a na sam koniec wchodzą te największe cząsteczki i dzięki temu nawilżenie w naszej skórze i zawartość kwasu hialuronowego jest optymalne. I też dzięki temu, że są to aż 3 rodzaje kwasu hialuronowego, jest on w naszej skórze zamykany i na kosmetykach właśnie Hada Labo możecie zauważyć takie napisy, że jest to formuła typu Lock in Moist, czyli taka formuła, która gromadzi wodę, ale też w naskórku ją zatrzymuje przeciwko wyparowywaniom. Także możecie być pewne, że jeżeli nałożycie taki preparat rano, to on przez wiele, wiele godzin będzie dla Waszej skóry doskonale pracował i rzeczywiście jak się używa tych kosmetyków, to przez cały dzień czuć bardzo przyjemne nawilżenie i nie czuć ściągnięcia skóry. I teraz jakie linie dostaniecie w marce Hada Labo? Są dostępne w Polsce dwie linie. Jest to linia biała, która jest do każdego rodzaju wieku. Właściwie mogą używać jej i kobiety, i mężczyźni. W zależności od potrzeb możecie te kosmetyki sobie kupić. I jest linia czerwona, tak zwana linia do skóry tak zwanej dojrzałej. Zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego tak zwanej. Jak wiecie, ja nie wierzę w podziały wiekowe, jeśli chodzi o pielęgnację, wierzę tylko w potrzeby skóry, więc zawsze kupuję kosmetyki ze względu na potrzeby skóry. Więc jeśli zobaczę, że na przykład świetnie dla mnie działa linia czerwona i te kosmetyki sprawdzają mi się rewelacyjnie, a na przykład miałabym, nie wiem, 25-30 lat, to nie przestałabym ich używać, ponieważ chciałabym jak najlepiej przeciwdziałać starzeniu skóry. Dlatego używam czasami kosmetyków, na których jest napisane na przykład 70+. No ale to nie jest tu akurat, nie chodzi tutaj o linię Hada Labo, mówię ogólnie o pielęgnacji i mówię to do tych osób, które będą się bały stosować linię czerwoną, ponieważ będą uważały, że ona nie jest dla ich wieku. Zaraz wytłumaczę Wam, że możecie również ją stosować. I w tym momencie w Rossmannie jest dostępne 13 produktów właśnie podzielonych na te dwie linie, linię białą i linię czerwoną. I zaraz opowiem Wam po kolei o każdym z nich. Moje kosmetyki przywiozłam w takim przepięknym pudełku, z którym szłam przez całą Warszawę i wszyscy się na mnie patrzyli. I może zacznę pokazywać Wam te kosmetyki w taki sposób, w jaki się ich używa, bo bardzo ważne jest to, żebyście też zrozumiały, w jaki sposób nakłada się pielęgnację azjatycką. Ja o tym już bardzo często w moich filmach mówiłam, ale wytłumaczę to jeszcze raz, bo to jest bardzo proste. Chodzi o to, żeby kosmetyki nakładać w zależności od konsystencji, czyli od konsystencji najlżejszej do konsystencji najbardziej gęstej. Więc jeśli macie kosmetyk tak zwany lekki, taki wodnisty, taki jak tonik albo lotion, to nakładacie go zawsze jako pierwszy.
I później kierujecie się do najgęściejszych, najbardziej intensywnie działających kosmetyków. Tutaj Hada Labo akurat ma bardzo wyjątkowe konsystencje, ponieważ mam kilka produktów i mogłam zobaczyć, że żaden kosmetyk nie jest bardzo, bardzo gęsty i nie jest tłusty. Więc można też pokierować się ulotkami na przykład, które dostaniecie w Rossmannie, albo dokładnym bardzo opisem, który macie na opakowaniach. I pierwszym krokiem w pielęgnacji azjatyckiej zawsze będzie oczyszczanie, więc jako pierwszy kosmetyk w linii Hada Labo macie oczywiście delikatną piankę żelową do oczyszczania skóry. Ja niestety tego żelu kremowego do oczyszczania skóry nie mam, nie próbowałam go, ale czytałam Wasze komentarze, że jest on bardzo dobry i że bardzo go lubicie, także wszystkie osoby, które mają ten żel, które myją nim twarz, proszę napiszcie, jakie są Wasze opinie, jakie są Wasze odczucia po jego stosowaniu. Czy dobrze zmywa makijaż wieczorem, czy fajnie się myje nim twarz rano, to jeżeli możecie, napiszcie mi to. A drugim kosmetykiem i kosmetykiem dla Hada Labo najważniejszym i najbardziej słynnym kosmetykiem będzie właśnie to, o czym Wam już tyle razy mówiłam. Jest to Super Hydrator, czyli to jest właśnie ta esencja, ten lotion, o którym Wam tyle razy opowiadałam. I to jest dokładnie to samo, co jest tutaj w tej buteleczce właśnie z Hada Labo, które kupiłam w Japonii. Wszystkie kosmetyki Hada Labo, które Wam dzisiaj pokażę, są całkowicie bezzapachowe, także mogą stosować je osoby o skórach bardzo wrażliwych. I ten pierwszy kosmetyk, czyli Lotion Number One Super Hydrator, który sprzedaje się co 2 sekundy w Japonii, mam nadzieję, że tak niedługo będzie też w Polsce, jest w takiej właśnie bardzo wodnej, lekkiej konsystencji. Ona naprawdę jest jak woda, jest troszeczkę gęściejsza i ma takie wykończenie troszeczkę żelowe jakby. Całkowicie nie jest to konsystencja kleista. Nie musicie się tym w ogóle martwić, że ten lotion, czy też nałożenie wielu warstw tego lotionu, bo Japonki nakładają podobnież aż do 7 warstw, dopóki skóra rzeczywiście się nie nasyci, nie nawodni, o czym wiele razy też już mówiłam, że oprócz nawilżania skóry musimy stosować też jej nawadnianie. I właśnie ten lotion będzie do tego idealny. Oczywiście możecie nałożyć tylko 2 warstwy albo jedną, to wszystko zależy od Waszej skóry. I w jaki sposób go nakładamy? Nakładamy go w ten sposób, że aplikujemy go całymi dłońmi na całą twarz i również na szyję. Ważne jest to, żeby go nie wcierać, ale żeby go wklepywać, powodować to, że on się w skórę jakby wchłania i zostaje on wbijany naszymi rękami. To jest naprawdę bardzo ważne w tej pielęgnacji, żeby kosmetyki aplikować w ten sposób. Można delikatnie też oklepywać całą twarz, oklepywać oczywiście okolice oczu i powieki. Naprawdę świetny kosmetyk. Ponieważ ja takie lotiony stosuję już od kilku lat, to powiem Wam, że jakoś sobie nie wyobrażam zupełnie, że mogłabym ich już nie używać.
Kiedy go już wklepiecie w skórę i nałożycie go naprawdę taką warstwą, jakiej potrzebujecie, to również można używać go w ciągu dnia, na przykład na makijaż. To jest niesamowicie ciekawe, ale rzeczywiście można to robić. Wystarczy wziąć Wasz beauty blender albo gąbeczkę, którą aplikujecie makijaż i wszędzie tam, gdzie skóra jest nadmiernie wysuszona, u mnie to na przykład będą okolice oczu, właśnie skóra pod oczami, skóra tutaj w załamaniach wokół ust. Tam skóra się bardzo mocno wysusza, również na policzkach. I wiele razy w filmach właśnie koreańskich i japońskich blogerek widziałam, jak one poprawiają makijaż. To robią to w taki sposób, że zbierają nadmiar sebum jakimiś bibułkami, a później biorą gąbeczkę, nakładają serum albo właśnie taki lotion i wklepują jeszcze raz na makijaż w całą twarz. To jest niesamowite poprawianie makijażu, ale dzięki temu dokładają kolejną warstwę nawilżenia w skórę i ich skóra naprawdę przez cały dzień jest doskonale nawilżona, a dzięki temu wygląda pięknie i oczywiście wolniej się starzeje. Bo na skórze, która jest doskonale nawilżona, gdzie to nawilżenie jest rzeczywiście optymalne, wolniej pojawiają się zmarszczki. I to też wiele razy Wam mówiłam, że część zmarszczek powierzchniowych to nie są zmarszczki wywołane starzeniem, tylko to są zmarszczki wywołane odwodnieniem skóry. I teraz drugim kosmetykiem, który stosujemy po zastosowaniu lotionu, powinno być oczywiście serum nawilżające. I tutaj Hada Labo proponuje nam serum, które nazywa się Concentrated Water Serum, oczywiście też z tymi składnikami Lock-in Moist, czyli znowu będą tu trzy rodzaje kwasu hialuronowego. To serum jest w takiej konsystencji, jak w Japonii są na przykład wszystkie lotiony, czyli to jest taka jakby druga konsystencja, trochę gęściejsza niż ten hydrator, który Wam pokazywałam. Również jest ta konsystencja i formuła wodna. To serum doskonale się w skórę wchłania. Również jest całkowicie bezzapachowe i ono powoduje, że kolejna warstwa nawilżenia w skórze jakby zamyka tą poprzednią, czyli to, co nałożyłyście wcześniej, jest zabezpieczone właśnie przez stosowanie tego serum. I to jest zawsze drugi kosmetyk do stosowania. Stosujemy go oczywiście na całą twarz, również na powieki, również pod oczy i na szyję. Także bardzo fajne, lekkie, wodne serum. Jeśli macie problem z tym, że Wasza skóra nie przyjmuje tego typu kosmetyków, macie skórę nadwrażliwą, skórę naczynkową, która często jest na przykład zaczerwieniona, która często ma tak zwany rumień, to tego typu kosmetyki właśnie jak to serum i lotion będą dla Was doskonałe. A następnym kosmetykiem oczywiście będzie krem dzienny i tu akurat trzymam krem dzienny ochronny z filtrem 20. To jest filtr SPF 20, ale jest napisane tutaj, że on przeciwdziała i promieniom UVA, i promieniom UVB. To mi się bardzo w tym kremie podoba. Kompletnie nie bieli skóry, jest bardzo lekki, ma opakowanie z pompką.
Jest to taka konsystencja już dosyć gęsta, ale ona nadal jest lekka, taka bardzo emulsyjna. Właśnie on działa tak jak emolient, bardzo ładnie się w skórę wchłania. Bardzo dobry krem pod makijaż. Naprawdę mogę całkowicie Wam go tutaj polecić. Ale tak jak zobaczycie, ja go już roztarłam i widzicie, że kompletnie na skórze nie pozostaje żadna biała warstwa. Teraz czuję, jaka moja ręka jest niesamowicie nawilżona, po prostu jakby się trochę skóra nawet pogrubiła. I też bardzo ciekawym kosmetykiem jest ten krem, ponieważ to znowu jest ta linia biała, czyli linia jakby do każdego wieku, ale tak jak mówię, nie przejmujmy się tym, dojdziemy do tego. Jest to krem nawilżający, krem dzienno-nocny do każdego typu skóry i właśnie on ma taką konsystencję również żelową. Mam nadzieję, że będziecie to dobrze widzieli, że to jest taki bardzo lekki żel. I ta konsystencja żelowa, ona jest jeszcze lżejsza niż konsystencja kremu dziennego, który przed chwilką Wam pokazywałam. I on niesamowicie intensywnie nawilża skórę i jest też niesamowicie kremem lekkim. I tu znowu, dla osób, które chcą mieć skórę perfekcyjnie nawilżoną, ale nie lubią tłustości na skórze. To jest naprawdę doskonały preparat nawilżający, doskonały preparat właśnie zatrzymujący wilgoć w naskórku. Bardzo lekki, bardzo żelowy, doskonały właśnie do skór naczyniowych, doskonały również myślę dla mężczyzn, którzy naprawdę nie lubią mieć tłustości na skórze i nie lubią się błyszczeć. Te kremy się idealnie wchłaniają. Jest to krem taki, który może stosować osoba w każdym wieku i to jest też niesamowite, że możecie kupić tylko ten jeden krem, przypuśćmy Hydrator i macie pełną pielęgnację na przykład dla osoby w wieku lat 20. I teraz zbliżamy się do już pielęgnacji tak zwanej regeneracyjnej, czyli pielęgnacji, która jest pielęgnacją dla skór dojrzałych, czyli takich na przykład jak moja, które już potrzebują pielęgnacji przeciwstarzeniowej. I ja tą pielęgnację z chęcią wykorzystuję już, słuchajcie, myślę od ponad 10 lat, bo zawsze twierdziłam, że lepiej zacząć jest wcześniej, przeciwdziałać efektom starzenia. Więc linia czerwona, czyli ta w czerwonych pudełeczkach. Ja tu akurat mam dwa preparaty, które są jednymi z moich ulubionych preparatów w tej linii, bo chyba najbardziej polubiłam oczywiście lotion, bo używam go od lat, więc lubię go, to normalne. Bardzo polubiłam się ogólnie z kremami, bo kremów nigdy wcześniej nie miałam i naprawdę jestem nimi zachwycona. A teraz pokażę Wam krem nocny. Krem nocny właśnie regeneracyjny z tej linii czerwonej, zapakowany jest w granatowe pudełeczko i jest to krem intensywnie nawilżający, regenerujący, napinający skórę, natomiast efekt jest taki, jakbyście się zwyczajnie dobrze wyspały. Ten krem dokładnie nazywa się Special Repair Treatment Night Cream. Moim zdaniem ten krem mogą stosować osoby młodsze. Słuchajcie, jeśli na przykład macie tak zwany gorszy okres w życiu, <laughs> czyli na przykład dużo się uczycie, mniej śpicie lub też wychowujecie małe dziecko, macie zwyczajnie w domu niemowlaka, to skóra od razu jest momentalnie obciążona. To samo dotyczy właśnie dużego stresu. I wtedy najlepiej stosować kosmetyki, które działają silnie przeciwstarzeniowo, bo w ten sposób wspomożecie skórę. I powiem Wam, że ten krem należy do moich ukochanych kremów w ogóle z tej linii. Ja po prostu ten krem uwielbiam.
Jest to krem też o żelowej konsystencji, która jest gęściejsza niż krem dzienny, który Wam pokazywałam. Ale można nałożyć go grubszą warstwą. Kremy w ogóle z tej linii są niesamowicie też wydajne, bo stosuję je codziennie i naprawdę nie zużyłam jeszcze dużo, jakby nie widzę ubytku. Doskonale się w skórę wchłaniają i to jest tak, jakbyście nakładały taką wodną poduszeczkę na twarz. To naprawdę z tym mi się kojarzy. Nakładam ten krem jako ostatni preparat pielęgnacyjny na swoją skórę i dokładnie czuję to niesamowite takie wodne nawilżenie. Także naprawdę bardzo gorąco ten akurat krem Wam polecam. W ogóle myślę, że linia czerwona to jest moja ulubiona linia. Jeżeli miałabym kogoś zachęcać do jakichś kosmetyków Hada Labo, to zawsze będę polecała kosmetyki właśnie z tej linii czerwonej. A kolejnym kosmetykiem, który też stał się jednym z moich ulubionych kosmetyków Hada Labo, jest bardzo niezwykła rzecz. W sumie jak na polskim rynku myślę, że żadna inna marka nie ma czegoś takiego. No ale słuchajcie, to po prostu jest, to są kosmetyki azjatyckie, to są kosmetyki japońskie i ja z takimi kosmetykami oczywiście spotkałam się już wcześniej, ale dla Was może być to całkowita nowość. I to jest maska, tak zwana maska 3D, która pamięta swój kształt, czyli taka tak zwana memory mask, to się chyba nazywa w Azji. Kiedyś miałam takie maseczki z marki Holika Holika do stosowania właśnie na noc. Bo kiedy włożycie palec do tego żelu, nie radzę Wam wkładać ogólnie palców do żadnych kremów, dlatego że wtedy powodujecie to, że taki krem jest dobry do zużycia tylko przez 3 miesiące. Słuchajcie, jeżeli wkładacie palce do kremu, to jakbyście wkładały miliony bakterii do niego, to całkowicie niszczy jego formułę. Więc zawsze używajcie szpatułek albo patyczków takich jednorazowych. Więc jeśli wkładam tutaj patyczek, żeby nabrać tą maseczkę na skórę, to ona natychmiast wraca do swojego kształtu. Nie wiem, czy to będzie widać, jak teraz to zrobię. Włożę sobie tutaj patyczek, mocno zamieszam. I ta maseczka natychmiast wraca do tego kształtu, który był przed chwilą, czyli całkowicie nie widać, że była dotykana. I tak samo zachowuje się na naszej skórze. Czyli tworzy taką niesamowicie intensywną barierę nawilżającą na naszej skórze. I takie maski stosuje się po zastosowaniu jeszcze kremu. Więc to jest ostatni etap pielęgnacji nocnej, czyli jest to taka maska na noc, która będzie Waszą skórę dodatkowo zabezpieczała przed utratą wilgoci, będzie też ją doskonale napinała. I ta maseczka oczywiście oprócz tego, że nakładacie ją na noc, ja czasami nakładam ją po kremie, czasami nie używam już kremu, używam tylko tej maski. Możecie stosować oczywiście ją jako zwykłą maskę nawilżającą na przykład kilka razy w tygodniu. Myślę, że w ogóle ta maseczka w tej cenie dla mnie to jest całkowity hit, jeśli chodzi o maski nawilżające. Uważam, że jest to najlepsza maska drogeryjna, jaką w tej chwili możecie kupić.
Więc myślę, że warto o niej pamiętać, warto zwrócić na nią uwagę. Ja w ogóle najbardziej, jak byłam na evencie, to bałam się tego, że ceny tych kosmetyków będą bardzo wysokie. I jestem niesamowicie pozytywnie zaskoczona cenami w Polsce, ponieważ one są moim zdaniem, jak na wydajność tych kosmetyków, na ich składy, wyeliminowane są składniki niepotrzebne, zostawione są tylko najważniejsze składniki dla naszej skóry i dzięki temu te kosmetyki działają na skórę niezwykle delikatnie i jakby lepiej mogą się połączyć z naszą skórą, mogą lepiej z nią pracować, to ceny tych kosmetyków są świetne. Ja naprawdę jestem wielką fanką tego, że mamy tak bardzo dobre ceny tych kosmetyków w Polsce. I to jest jeden z moich must have'ów, coś, co Wam polecam, coś, co myślę, że każda dziewczyna powinna na półce w łazience mieć. I myślę, że naprawdę również niezależnie od wieku, bo jeżeli byłabym maturzystką, chciałabym mieć taką <laughs> maskę, dlatego że nałożyłabym ją sobie po prostu wieczorem i rano byłabym bardziej wypoczęta. Także mimo tego, że ta seria czerwona jest na niej napisane bardzo wyraźnie 40+, posłuchajcie swojej skóry, posłuchajcie tego, co ona Wam ma do powiedzenia, czy ona potrzebuje więcej wilgoci, czy nie, czy chcecie dodać składniki aktywne, jakie w tych preparatach są dodatkowo poza kwasem hialuronowym. Myślę, że większość z nas potrzebuje takich preparatów. Można stosować je jako kurację, można kupić jedno opakowanie, zużyć i później na przykład zrobić sobie przerwę. Naszej skórze się naprawdę nic nie stanie. Na każdym kremie znajdziecie też certyfikat ISO. Na każdym kremie jest napisane, że jest on do 6 miesięcy przydatności. Każdy również ma datę produkcji, najlepszą datę zużycia tego kosmetyku. Więc tu wszystko jest bardzo dokładnie napisane. I też, jak widzicie, na każdym jest producent tych kosmetyków, czyli Rohto Pharmaceuticals Group Osaka w Japonii, więc nie musicie się tutaj martwić tym, że kupujecie jakieś nieoryginalne kosmetyki Hada Labo. Także cieszę się, że jako chyba jedna z nielicznych blogerek w Polsce mogłam Wam te kosmetyki pokazać, mogłam coś o nich dzisiaj Wam opowiedzieć, mogłam ich przez dłuższy czas używać, żeby sprawdzić je na własnej skórze. I tak jak mówiłam, naprawdę ja jestem olbrzymią fanką pielęgnacji azjatyckiej, jestem olbrzymią fanką layeringu, czyli tej pielęgnacji wieloetapowej. Także jest to dla mnie niesamowita gratka, że akurat Polska jest tym wyróżnionym krajem w Europie, która te kosmetyki sprzedaje. Cieszę się również właśnie z tego, że one są dostępne dla wszystkich, bo możecie kupić je tylko w Rossmannie. I myślę, że zachęcam Was jak najbardziej do dodania jakichś kosmetyków właśnie z marki Hada Labo do swojej pielęgnacji.
Od razu zauważycie niesamowite zmiany. Zobaczycie, że Wasza skóra będzie piękniej wyglądała, będzie lepiej nawilżona, będzie miała lepszą strukturę, będzie miała na pewno ładniejszy połysk, ponieważ skóra nawilżona od razu staje się jakby taka gęściejsza. Na pewno kupiłabym jako jeden z pierwszych właśnie ten Hydrator, ponieważ jest to taki podstawowy kosmetyk, który może stosować każdy. Tu też jest duża pojemność, bo jest aż 150 ml. To starczy Wam naprawdę na bardzo długo. Ja tego maleństwa cały czas nie mogę zużyć, jeszcze mi <laughs> bardzo dużo tutaj zostało, więc to jest bardzo wydajna formuła, wbrew pozorom. Możecie nakładać ją wielokrotnie, możecie stosować ją na dzień i na noc. Mam nadzieję, że wszystko Wam dokładnie wytłumaczyłam. Mam nadzieję, że rozumiecie, w jaki sposób stosować tą pielęgnację, ale to jest naprawdę bardzo proste. Dodatkowo na każdym opakowaniu wszystko jest bardzo dokładnie wytłumaczone. Ja się z Wami już pożegnam dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo oczywiście za oglądanie tego filmu. Dziękuję Wam za uwagę. Czekam na Wasze komentarze. Jeżeli już stosowałyście Hada Labo, to bardzo Was proszę, napiszcie, co myślicie o tych kosmetykach, które Wam się spodobały najbardziej. Jest to jedno z największych w ogóle wydarzeń kosmetycznych, jeśli chodzi o rynek kosmetyczny w Polsce. To jest właśnie inauguracja marki Hada Labo, ponieważ jest to zupełnie inny typ pielęgnacji niż te, które pokazywałam Wam wcześniej. No i też myślę, że marka Dax Cosmetics jest niezwykle ciekawa, jak te preparaty przyjmą się na polskim rynku, jaki będzie ich odbiór, czy Wy po prostu je pokochacie, czy będziecie chciały ich używać. Także czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze opinie naprawdę z niecierpliwością, bo na pewno wiele Was skorzystało z promocji w Rossmannie, która teraz właśnie była związana z marką Hada Labo. Mam nadzieję, że będziecie tak zachwycone tymi kosmetykami jak ja i mam nadzieję, mam olbrzymią, olbrzymią nadzieję, że to jest dopiero początek i że będziemy mieli więcej kosmetyków Hada Labo, że ta linia będzie cały czas rosła. Z niecierpliwością bym czekała oczywiście na najlepsze na świecie filtry Hada Labo, które, jak wiecie, stosuję przeciwsłoneczne, bo one mają genialną formułę, doskonale się wchłaniają, doskonale nawilżają i skóra naprawdę wygląda pięknie. Także dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia na moim kanale wkrótce.